I chciałbym bardzo, żeby, żeby ten preparat no, na stałe zawitał w naszej praktyce. Naszym wspólnym zadaniem jest jedno: pomaganie pacjentowi. Bardzo bym sobie marzył o tym, żebyśmy mogli połączyć nasze metody. Trochę się poczułem y, wywołany do tablicy, bo problem pacjentów z nowotworami poruszany przez kilka osób. E, ponieważ mam też własne doświadczenia, bardzo niewielkie z Delvitą, to postanowiłem coś powiedzieć. Otóż e, mam wrażenie, że e, mamy przed sobą niezwykle ciekawy preparat, ciekawą substancję, natomiast z onkologią to nie jest wszystko takie proste. E, I żeby, żeby móc stosować ten preparat, to musimy go bardzo mocno jeszcze dobadać, ale nie to jest, nie, nie o tym chciałem tak naprawdę powiedzieć. Przede wszystkim chciałem się odnieść tutaj do, do przypadku pana Piotra, który oprócz tego, że wprowadził Delvitę, to nadal stosował zasadniczy lek, czyli Glivec. Proszę Państwa, no ja widziałem dużo przypadków, nawet z całkowitą remisją zmian po Glivecu i to nie jest wielkim zaskoczeniem, natomiast jestem przekonany, że dołączenie Delvity pomogło panu Piotrowi w sensie takim, że jego organizm łatwiej sobie poradził z chorobą, szybciej doszło do remisji, dużo bezpieczniej to wszystko przebiegało i, i chciałbym bardzo, żeby, żeby ten preparat no, na stałe zawitał w naszej praktyce i uważam, że naszym zadaniem wspólnym państwa, którzy się zajmują na swój sposób leczeniem czy wspomaganiem chorych osób, jak i lekarzy i innych przedstawicieli za-, zawodów medycznych, naszym wspólnym zadaniem jest jedno: pomaganie pacjentowi. I ja bardzo bym sobie marzył o tym, żebyśmy mogli połączyć nasze metody, żebyśmy mogli wykorzystywać akademicką medycynę naukową, która jest, która posługuje się wiedzą opartą o faktach, czyli evidence-based medicine, z tym wszystkim, co, czym Państwo się zajmujecie, czyli z metodami naturalnymi, bardzo szeroko rozumianymi. Uważam, że człowiek jest całością. To, co, to, ta ślepa uliczka, do której doprowadziła nas trochę medycyna akademicka, to jest podział pacjenta, rozfragmentowanie go na kawałki, na dziedziny. Laryngolodzy leczą uszy, nos i tak dalej. No, nie będę tego wszystkiego wymieniał, Państwo wiecie, o co mi chodzi. Natomiast pacjent jest całością. To jest jego psychika, to jest jego umysł, to jest jego duch, to jest jego ciało fizyczne. Jeżeli my na to popatrzymy holistycznie, to to będzie zupełnie inaczej wyglądało. I bardzo bym chciał, żeby w onkologii takie podejście jak najszybciej miało miejsce. Bardzo dziękuję.